Witam serdecznie. Czy też tak macie, że jak już sobie coś postanowicie i wszystko idzie wam zajebiście, bo na przykład, żeby zacząć nagrywać na YouTubie, to musiałem poczekać z pięć sześć lat, bo pierwszy filmik zacząłem nagrywać sześć lat temu, ale nigdy nawet nie <laughs> zmontowałem, ale w końcu jeśli się zabrałem i mam chęci, mam naprawdę wielkie chęci i robię jeden projekt i chcę robić drugi projekt i może chcę trzeci projekt chciałem robić na raz, to przyjeżdża żona i mówi, że ma kopcówę spod maski i się okazało, że tu coś się topi. Jest pytanie, co to może być. Czy rolka się rozsypa i zaczęła ocierać o plastikową budowę? No właśnie, dzisiaj muszę to zrobić i zaraz wam dam sprawozdanie, bo chyba to nie powinno tak brzmieć. Zaraz wam odpalę i posłuchajcie tego. Czy to powinno tak brzmieć? Chyba przypał, nie? Jednak zamiast być uczciwą osobą, trzeba było wziąć dotację z K P O na działalność internetową. Bym po prostu z-, zajebał samochód do mechanika, a nie musiał wszystko sam robić. Okej, zdemontowałem już pasek i co się okazało? Że słabo się obraca, y, sprężarka klimatyzacji, więc ona jest problemem. I teraz tak, koło od wału napędza alternator i klimę. Tu jest wspomaganie elektryczne, więc jesteśmy uratowani. Mogę spokojnie, żeby auto mogło nadal jeździć, to wystarczy, że ominę sprężarkę klimatyzacji i bezpośrednio z-, będę wałem, będę napędzał alternator i auto będzie jeździło, będzie w stu procentach sprawne, nie będzie miało tylko klimy. Dobra, zamiast metr dwadzieścia kupiłem dziewięć osiem dziewięć elastyczny, bo innego nie było. I muszę założyć to na rolkę. I ja nie wiem, w którym momencie ktoś stwierdził, że położenie si-, silnika, y, poprzecznie zamiast wzdłużnie to będzie, y, dobry pomysł, ale na pewno, no ja nie wiem, od, od kiedy to jest lepsze dojście, nie wiem, czemu to był taki świetny, no ja wiem, że napęd naprzód, ale no kurwa, no jeśli to będzie działać, nie, i jeśli ja to wcisnę tu w B M C, myk, na, na chodniku mogę to zrobić. Dzień drugi, wracamy do mojej abominacji. Pęknięty klucz po trzech godzinach pracy i zero efektu, a wystarczy tylko rolkę naciągnąć i włożyć paseczek. Y, więc dzisiaj żona będzie naciągała rolkę, a ja będę zakładał paseczek, a klucz, y, załatwiłem sobie z, załatwiłem sobie z roboty. Oczywiście oddam. No i właśnie w ten sposób oszukałem konstruktorów Fiata i skróciłem, y, trochę tutaj system pasków, y, i chciałbym im przekazać, że spłoniecie kurde w piekle. Będziecie siedzieć w piekle i będziecie wymieniać rozrządy i paski, bo w ogóle serwis Stilo będziecie robić. Przez wieczność.